Ceremonie i rytuały w łaźniach rzymskich. Wchodząc do łaźni, goście przenoszą się w odległe, starożytne śródziemnomorskie klimaty, gdzie wierzono, że zdrowie można osiągnąć przez obcowanie z wodą. Tu, przy asyście mistrza ceremonii i terapeutów, goście mogą korzystać z 18 zdrowotnych i relaksujących procedur parowych, wodnych i masujących kąpieli oraz saun. Podczas ceremonialnej sesji wykonywane są rytuały łaźniowe, do których wykorzystywane są płatki róż do kąpieli, kompresy ziołowe na czoło i stopy, olejki eteryczne i świece zapachowe, cytryny do peelingu ciała, ziołowe napary i lodowe kule o zapachu lasu. Sesja rozpoczyna się ubraniem gości w rzymskie stroje. Następnie mistrz ceremonii opowiada o zwyczajach Rzymian i historii łaźni rzymskich. Dalsza część imprezy to już tylko sama przyjemność. Goście, korzystając z łaźni parowej, wykonują peelingi plastrami cytryny i nakładają na czoło i stopy kompresy ziołowe. Kąpiel w basenie Swim Spa z przeciwprądem i hydromasażem jest następną atrakcją. Masaż na kamiennej ławie to niezapomniane przeżycie dla każdego. Po pobycie w saunach warto schłodzić ciało, nacierając je kostkami lodowymi, kąpielą w kamiennej wannie z zimną wodą lub pobytem w oranżerii lodowo-solnej o zapachu morskiej bryzy. Kąpiel i masaże typu shiatsu, fan i hammam w sześcioosobowej wannie spa z wodą, do której wlewane są olejki eteryczne, to kolejny rytuał ceremonii rzymskich. Gejzery, z których unosi się zapachowa mgiełka, pobudzą zmysły. Rzymski bar serwuje witalne herbatki i orzeźwiające drinki, które spożywać należy w frigidarium, czyli w wypoczywalni z kamiennymi ławami i stolikami. Łaźnie rzymskie to luksus w historycznej posiadłości. Swoista świątynia szczęścia, spokoju, relaksu. Miejsce, w którym każdemu uda się wypocząć, zrelaksować, wyciszyć i nabrać energii na kolejne dni.